Weronika Noculak opanowała do perfekcji sztukę wtapiania się w tłum w liceum ogólnokształcącym imienia Tadeusza Kościuszki. Drobna i szczupła, nosząca grube okulary i zawsze pozwalająca, by jej kasztanowe włosy opadały na twarz, przemierzała zatłoczone korytarze jak zjawa. Jej ubrania były schludne, ale nigdy modne, dobrane raczej tak, by pomóc jej zniknąć, niż by wyrażać cokolwiek. Zaczęła naukę w Kościuszce cztery miesiące wcześniej, kiedy jej samotna mama dostała nową pracę i miała nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Nie było. Stołówka w liceum Kościuszki była strefą wojny udającą miejsce do jedzenia, z długimi stołami ustawionymi jak linie frontu i zimnymi światłami świecącymi na nastoletnie dramaty. Weronika siedziała sama na końcu stołu przy tylnych drzwiach, spokojnie jedząc sałatkę i czytając używaną powieść. Nauczyła się jeść szybko i cicho, kończąc, zanim ktokolwiek zauważył, że tam jest. No proszę, kogo my tu mamy? Powiedział głos z udawaną słodyczą. Mięśnie Weroniki napięły się, zanim jeszcze podniosła wzrok. Znała głos Briana Samsonowicza, samozwańczego przywódcy stada w Kościuszce. Brian był wszystkim, czym Weronika nie była. Duży, muskularny, z tą łatwą pewnością siebie, która wynika z zawsze wiedzy, że to on tu rządzi. Jego ciemne włosy były zawsze idealnie uczesane, a jego ubrania krzyczały drogim szykiem. Brian zbliżył się z jego zwykłymi poplecznikami, trenerem kamiennym, jego bliskim przyjacielem z pustym spojrzeniem i szybkimi rękami oraz Beatą Lubczyk, której uroda dorównywała jedynie jej umiejętności w grach psychologicznych. Przemierzali stołówkę jak drapieżniki wyczuwające słabość, a dziś Weronika okazywała słabość. Halo, ziemia do nikogo, powiedział Brian, pstrykając palcami blisko twarzy Weroniki. Mówię do ciebie. Weronika powoli podniosła oczy, starając się zachować spokój na twarzy. Nauczyła się, że okazywanie zmartwienia tylko pogarszało sprawę, ale okazywanie złości pogarszało ją jeszcze bardziej. Po prostu jem, powiedziała cicho. Po prostu je, powtórzyła Beata dziecinnym głosem, wywołując śmiech u niektórych uczniów w pobliżu. O, spójrzcie na nią. Myśli, że może tu siedzieć, jakby tu pasowała. Trener sięgnął i zrzucił książkę Weroniki na podłogę. Przesunęła się po pokoju, kartki trzepotały. Co to za szmira, duma i uprzedzenie. Próbuje znaleźć chłopaka, Niktosiu. Szczęka Weroniki zacisnęła się na to przezwisko, ale nic nie powiedziała. Wstała, żeby podnieść książkę, ale ręka Briana wysunęła się, naciskając na jej ramię i zmuszając ją do powrotu na miejsce.
Czy ja powiedziałem, że możesz się ruszać? W stołówce zrobiło się ciszej. Inni uczniowie wiedzieli, że coś się wydarzy, ale trzymali się z daleka. Oczy Weroniki rozejrzały się po pokoju, szukając nauczyciela lub dorosłego, który mógłby pomóc. Pan Nowak, dyżurujący na stołówce, był zajęty rozmową przez telefon na drugim końcu pokoju, nie widząc, co się dzieje. Proszę, powiedziała Weronika, jej głos był ledwo słyszalny. Nie chcę kłopotów. Za późno na to, powiedział Brian, a jego uśmiech stał się złośliwy. Chwycił tacę Weroniki i lekko ją przechylił, pozwalając, by jej pączek spadł i potoczył się po podłodze. Ups, niezgrabnie. To, czego Brian i jego grupa nie wiedzieli, to to, że Weronika Noculak była szkolona przez jednego z najlepszych instruktorów sztuk walki w mieście. Jej mama, pani Ewelina Noculak, nauczyła ją aikido, judo i umiejętności walki, które większość ludzi widziała tylko w filmach. Ale jej mama nauczyła ją również czegoś innego – samokontroli. Walka jest tylko wtedy, gdy nie masz innego wyjścia, zawsze mówiła. Mądry wojownik wybiera swoje bitwy. Więc Weronika to zniosła. Posprzątała rozlane jedzenie, zignorowała śmiech i powiedziała sobie, że to też się skończy. Przetrwała cztery różne szkoły w ciągu siedmiu lat. Mogła przetrwać liceum Kościuszki, ale prześladowanie tylko się pogorszyło. Kolejna rzecz wydarzyła się na korytarzu między pierwszą a drugą lekcją. Weronika szła na lekcję historii, kiedy poczuła, że ktoś celowo w nią popycha, na tyle mocno, że upadła. Jej książki rozsypały się po błyszczącej podłodze i usłyszała głos Briana za sobą. Uważaj, gdzie idziesz, Niktosiu. Uczniowie obchodzili jej upadłe książki, jakby były czymś, czego należy unikać. Niektórzy nawet kopali je dalej w dół korytarza. Weronika w milczeniu zbierała swoje rzeczy, jej twarz była czerwona ze wstydu. Czuła na sobie wiele spojrzeń, ale nikt nie zaoferował pomocy. Na lekcji historii zastała swoje biurko zniszczone. Ktoś napisał „przegryw” dużymi literami na okładce jej zeszytu długopisem. Jej kolega z ławki, cichy chłopak o imieniu Adam Pawlak, spojrzał na nią ze smutkiem, ale nic nie powiedział. Weronika rozumiała. Wtrącanie się oznaczało również stanie się celem. To działo się przez tygodnie. Brian i jego przyjaciele wydawali się uczynić umilanie życia Weronice swoim głównym celem. Pojawiali się, kiedy najmniej się tego spodziewała, zawsze, gdy w pobliżu nie było nauczycieli, zawsze z wystarczającą liczbą osób obserwujących, aby czuła się jak najgorzej.
Uwięzili ją w bibliotece, mówiąc złośliwe rzeczy o jej wyglądzie, aż uciekła do toalety. Śledzili ją na przystanek autobusowy po szkole, głośno komentując jej bezrobotną matkę i to, czy nauczyła ją żebrać o pieniądze. Wciągnęli nawet innych uczniów, zamieniając jej samotność w szkolny żart. Przez to wszystko Weronika milczała. Chodziła na lekcje, odrabiała zadania domowe i starała się jeszcze bardziej zniknąć. Ale każdej nocy ćwiczyła. W piwnicy ich małego mieszkania pracowała nad ruchami walki z dbałością o szczegóły. Jej ruchy były płynne, silne i bardzo precyzyjne. Mogła łamać deski gołymi stopami, wykonywać rzuty, które wysłałyby kogoś w powietrze i uderzać wystarczająco mocno, aby szybko zatrzymać napastnika. Ale powstrzymywała się. Słowa jej matki tkwiły w jej umyśle. Najsilniejsza osoba to ta, która decyduje się nie walczyć. Wszystko zmieniło się w środę w październiku. Weronika została poproszona o współpracę z Adamem Pawlakiem przy projekcie z historii. Adam był jednym z niewielu uczniów, którzy nie pomagali w prześladowaniu, a gdy pracowali razem, zaprzyjaźnili się. Adam był miły, inteligentny i naprawdę zainteresowany tym, co myśli Weronika. Po raz pierwszy od przybycia do Kościuszki Weronika poczuła, że może znalazła kogoś, kto widzi w niej coś więcej niż tylko cel. Szli razem w kierunku sali historii, kiedy Brian i jego grupa ich zatrzymali. Korytarz był prawie pusty. To był krótki czas między obiadem a czwartą lekcją, kiedy większość uczniów była albo na lekcji, albo wciąż w stołówce. No, no, powiedział Brian, stojąc tuż przed nimi. Patrzcie, kto znalazł przyjaciela. Adam zbliżył się do Weroniki. Idziemy tylko na lekcję, powiedział. Jego głos był trochę drżący. Nie mówiłem do ciebie, warknął Brian. Jego oczy spojrzały na Adama w sposób, który sprawił, że skóra Weroniki zaczęła się jeżyć. Właściwie, Adam, myślałem o tym. Jesteś zbyt fajny, żeby zadawać się z takim śmieciem. Trener i Beata stali po obu stronach, blokując im drogę do sali historii. Inni uczniowie zaczęli zauważać, co się dzieje, tworząc wokół nich krąg. Zostawcie nas w spokoju, powiedział Adam, ale jego głos stawał się coraz cichszy. Brian zignorował go, patrząc na Weronikę. Wiesz, co myślę? Myślę, że wykorzystujesz tu Adama. Sprawiasz, że ci współczuję, żeby odrobił za ciebie pracę domową. To całkiem żałosne, nawet jak na ciebie.
To nieprawda, powiedział Adam, ale Brian mu przerwał. Adam, stary, nie musisz jej bronić. Wszyscy wiedzą, kim ona jest. Głos Briana niósł się po korytarzu, upewniając się, że wszyscy słyszą. Jej matka to nieudacznik, a ona jest tylko dziwną małą dziwaczką, która prawdopodobnie krzywdzi zwierzęta, kiedy nikt nie patrzy. Ręce Weroniki zacisnęły się w pięści, ale zmusiła się, by zachować spokój. Chodź, Adam, po prostu ich obejdźmy. Ale gdy próbowali przejść, Brian popełnił swój wielki błąd. Sięgnął i złapał Adama za ramię, trzymając je wystarczająco mocno, by zostawić ślady. Powiedziałem, że nie skończyłem mówić. Adam skrzywił się z bólu i coś w Weronice pękło. Nie złość, coś o wiele zimniejszego i bardziej niebezpiecznego. Samokontrola, której nauczyła ją matka, wciąż tam była, ale teraz z innego powodu. Nie powstrzymywała się już, by uniknąć walki. Zastanawiała się, jak najlepiej to zakończyć. Puść go, powiedziała Weronika. Jej głos był całkowicie spokojny. Brian zaśmiał się, trzymając ramię Adama mocniej. A co? Pójdziesz poskarżyć się mamusi? Zapytam cię jeszcze raz, powiedziała Weronika, podchodząc bliżej. Jej ciało zmieniło się nieznacznie. Ciężar przesunął się na stopy, ramiona rozluźniły się, ale były gotowe. Puść go! Zmuś mnie, powiedział Brian i sięgnął do Weroniki wolną ręką. Nigdy tego nie zobaczył. Reakcja Weroniki była szybka i idealna. Złapała Briana za nadgarstek, gdy sięgał po nią. Jej palce znalazły dokładnie to miejsce, które spowoduje największy ból. W tym samym czasie podeszła bliżej i uderzyła łokciem w górę w jego klatkę piersiową. Brianowi uciekło powietrze i puścił Adama. Ale Weronika nie skończyła. Gdy Brian pochylił się, łapiąc powietrze, wciąż trzymała go za nadgarstek i stanęła za nim. Szybkim, precyzyjnym ruchem wygięła jego łokieć zbyt daleko do tyłu. Dźwięk pękających stawów wypełnił korytarz, a następnie krzyk bólu Briana. Całość zajęła mniej niż pięć sekund. Brian upadł na kolana, trzymając się za zranioną rękę. Trener zaczął iść do przodu, ale zatrzymał się, gdy zobaczył spojrzenie w oczach Weroniki. Po raz pierwszy ludzie widzieli poza jej cichą twarzą wyszkolonego wojownika. Trenerze, powiedziała Weronika spokojnie, dobrze się zastanów, co zrobisz dalej.
Trener był większy niż Brian i nigdy nie wycofał się z walki w swoim życiu. Ale coś w głosie Weroniki, w sposobie, w jaki stała idealnie nieruchomo i gotowa, sprawiło, że się zatrzymał. W tamtym momencie zobaczył to, co Brian przegapił. Weronika się nie bała, nigdy się nie bała. Wybierała, by nie walczyć. Złamałaś mi rękę, krzyknął Brian z podłogi. Nie, powiedziała Weronika, nie odrywając wzroku od trenera. Wygięłam twój łokieć za daleko. Za kilka tygodni będzie lepiej, jeśli położysz lód i nie będziesz robił nic głupiego. Zatrzymała się, pozwalając, by jej słowa zapadły w pamięć. Ale jeśli kiedykolwiek jeszcze dotkniesz Adama, jeśli kiedykolwiek jeszcze kogoś dotkniesz, pokażę ci, co to znaczy naprawdę złamana ręka. Beata zbladła, przyciskając się do szafek. Krąg uczniów powiększył się, ale wszyscy milczeli. Wszyscy wpatrywali się w dziewczynę, która właśnie powaliła największego szkolnego prześladowcę z zimną wprawą. Adam spojrzał na Weronikę z podziwem i niepokojem. Weronika, wszystko w porządku? To pytanie wydawało się wyciągnąć Weronikę ze stanu walki. Rozejrzała się po twarzach wokół nich, niektóre były zszokowane, niektóre przestraszone, niektóre pod wrażeniem. Wiedziała, że broniąc Adama, pokazała, kim naprawdę jest. Nie było już powrotu do bycia niewidzialną. Wszystko w porządku, powiedziała, obdarzając Adama drobnym uśmiechem. Czy jesteś ranny? Adam potrząsnął głową, pocierając ramię, gdzie złapał go Brian. Wszystko w porządku. Dziękuję. Brian z trudem wstał, wciąż trzymając się za łokieć. Jego twarz była czerwona z bólu i wstydu. To jeszcze nie koniec, zdołał powiedzieć. Weronika odwróciła się, by stanąć twarzą w twarz z nim, a Brian cofnął się o krok bez zastanowienia. Tak, to koniec, powiedziała cicho. Dokonałeś wyboru, kiedy go złapałeś. Teraz musisz zmierzyć się z tym, co się stanie. Pani Nowak, nauczycielka historii, w końcu przyszła zobaczyć, co się dzieje. Co się tu dzieje? Zapytała, rozglądając się po tłumie uczniów. Nic, powiedziała Weronika, zanim ktokolwiek inny zdążył się odezwać. Brian upadł i zranił się w łokieć. Po prostu mu pomagałam wstać. Brian otworzył usta, żeby się sprzeciwić, ale trener złapał go za dobrą rękę. Tak, powiedział trener szybko, po prostu się potknął. Niezgrabnie. Pani Nowak wyglądała na niepewną, ale skoro nikt nie mówił inaczej, musiała to zaakceptować.
Dobrze, wszyscy idą na lekcję. Brian, powinieneś iść do pielęgniarki. Gdy tłum się rozchodził, Brian spojrzał na Weronikę z czystą nienawiścią, ale pod złością widziała coś jeszcze. Strach. Po raz pierwszy w życiu Brian Samsonowicz spotkał kogoś, kto nie bał się jego wzrostu, jego siły, ani jego złośliwości. Wiadomość o walce rozeszła się po liceum Kościuszki jak pożar. Pod koniec dnia wszyscy wiedzieli, że cicha Weronika Noculak powaliła Briana Samsonowicza na ziemię ruchami, które pasowały do filmu akcji. Szczegóły stawały się coraz większe z każdym opowiadaniem, ale główny punkt pozostał ten sam. Dziewczyna, o której wszyscy myśleli, że jest słaba, okazała się być wszystkim, tylko nie tym. W dniach, które nastąpiły, zasady społeczne w liceum Kościuszki bardzo się zmieniły. Brian wrócił do szkoły z ręką w temblaku, mówiąc, że został ranny w wypadku rowerowym. Ale wszyscy znali prawdę. Przywódca prześladowców został pokonany przez kogoś, kogo uważał za gorszego od siebie. Trener i Beata trzymali się z dala od Weroniki, nie będąc już pewnymi, czy mogą ją przestraszyć. Inni uczniowie, z których wyśmiewała się grupa Briana, zaczęli się odzywać, zainspirowani tym, co zrobiła Weronika. Korytarze stały się trochę mniej złośliwe, trochę bardziej pełne nadziei. Ale być może największa zmiana zaszła w samej Weronice. Nie chodziła już ze spuszczoną głową, ani nie ukrywała się za włosami. Nadal ubierała się prosto i mówiła cicho, ale miała w sobie nową pewność siebie. Nauczyła się, że czasami najpotężniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest odmowa bycia ofiarą. Adam został jej najlepszym przyjacielem, a ich praca nad projektem z historii przerodziła się w coś więcej. Uczyli się razem, jedli razem lunch i odkryli, że oboje uwielbiają starą muzykę i głupie żarty. Po raz pierwszy od lat Weronika poczuła, że gdzieś należy. Pewnego popołudnia, około miesiąca po walce, Weronika szła do swojej szafki, kiedy zobaczyła Briana czekającego na nią. Był sam, jego ramię w końcu wyszło z temblaka i wyglądał na skrępowanego. Muszę z tobą porozmawiać, powiedział. Weronika spojrzała na jego twarz, szukając jakichkolwiek oznak złości lub kłamstw. Nie znalazła żadnych. Okej. Brian rozejrzał się, aby upewnić się, że są sami, a następnie wziął głęboki oddech. Chciałem powiedzieć, że przepraszam, powiedział. Za to, co ci zrobiłem. Za to, co zrobiłem Adamowi. Za wszystko.
Weronika długo milczała. Dlaczego? Zapytała w końcu. Bo się myliłem, powiedział Brian. Myślałem, że sprawianie, by inni czuli się źle, sprawi, że ja poczuję się lepiej, ale to tylko sprawiło, że poczułem się gorzej. Spojrzał w dół na swoje ręce. Mój tata dowiedział się, co się stało. Uświadomił mi, że staję się kimś, kim nie chcę być. A kim chcesz być? Zapytała Weronika. Brian spojrzał jej w oczy. Lepszy niż byłem. Weronika powoli skinęła głową. Przyjmuję twoje przeprosiny, powiedziała. Ale Brian, tak? Jeśli kiedykolwiek jeszcze kogoś skrzywdzisz, jeśli kiedykolwiek jeszcze sprawisz, że ktoś poczuje się tak, jak ja się czułam, dokończę to, co zaczęłam na tym korytarzu, a następnym razem się nie powstrzymam. Brian przełknął ślinę. Rozumiem. Gdy odchodził, Weronika pomyślała o tym, jak wiele się zmieniło. Przyszła do liceum Kościuszki, próbując być niewidzialną, mając nadzieję uniknąć kłopotów, nie będąc zauważoną. Ale czasami, jak się nauczyła, jedynym sposobem na znalezienie spokoju jest gotowość do walki o niego. Pomyślała o słowach swojej matki. Mądry wojownik wybiera swoje bitwy. Wybrała swoje i robiąc to odkryła, że siła nie polega na zdolności do ranienia innych. Polega na odwadze, by chronić tych, którzy nie mogą chronić się sami. Zadzwonił dzwonek oznaczający koniec kolejnego dnia w liceum Kościuszki. Weronika podniosła swoje książki i skierowała się do wyjścia, gdzie Adam czekał z uśmiechem i żartem o ich zadaniu domowym z historii. Gdy szli razem w kierunku przystanku autobusowego, Weronika wiedziała, że nie próbuje już być niewidzialną. Była dokładnie tam, gdzie jej miejsce, widziana, szanowana i nieustraszona. Cicha burza znalazła swój głos, a liceum Kościuszki nigdy nie będzie takie samo.